Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.
Agnieszka Sypień na Ukrainie wywalczyła dwudziesty ósmy medal Mistrzostw Kontynentu, choć w jej wypadku można mówić, że było to tylko srebro z drugiego miejsca. Jest zadowolona.
Myślę, że jest to w miarę udany wyjazd. dwudziesty ósmy medal z Mistrzostw Europy przywiozłam. No szkoda, że nie złoty. Wiem, że kibice i moi fani się przyzwyczaili do tego, że z reguły to są złote krążki. Natomiast z tego srebrnego też jestem zadowolona.
W finale przegrała z Rosjanką Ulianą Gebersznikową, zawodniczka naszych wschodnich sąsiadów. To wielki talent karate, uważana jest za następczynię Sypień.
W Paryżu z nią również przegrałam na Mistrzostwach Europy Open, ale tam czułam, że była o wiele silniejsza, mocniejsza. Być może ja byłam słabiej przygotowana. E, tutaj powiem szczerze, że ta walka e, przebiegała bardzo spokojnie. Trzy minuty tak naprawdę napierała cały czas na mnie i to przede wszystkim dlatego nie dałam rady bardziej kondycyjnie niż fizycznie. E, jest to młodziutka Rosjanka, osiemnastoletnia Uliana Gebersznikowa. Mam nadzieję, że zajmie moje miejsce.
Krok po kroku do światowej czołówki zbliża się Patryk Sypień. W Kijowie sprawił miłą niespodziankę, zdobywając brąz. O finał bił się z najbardziej utytułowanym zawodnikiem kontynentu ostatnich lat.
Walkę o wejście do finału, którą niestety przegrałem z Hiszpanem Alejandro Navarro, obecnym mistrzem świata. Stoczyłem dwurundową. Po pierwszej sędziowie wskazali dogrywkę, po drugiej niestety wskazali na przeciwnika, ale jestem z tej walki bardzo zadowolony, ponieważ jak wspomniałem, jest to mistrz świata, jest to teraz naprawdę jeden z najlepszych zawodników, a moja walka z nim była naprawdę wyrównana, nie czułem żadnej jego przewagi. Po obejrzeniu walki, po wszystkim tak samo zostałem przy tym samym, że jednak walka była naprawdę bardzo dobra, z której jestem z niej zadowolony.
Start w Kijowie był ostatnim akcentem sezonu wśród najlepszych seniorów wrocławskiego klubu. Przed młodymi jeszcze jeden istotny start.
Mamy jeszcze I K O Galicja Cup na początku, na początku czerwca, na który pojedziemy dosyć prężną ekipą, myślę, że nawet około piętnastoosobową. Tam przyjeżdżają reprezentanci Rosji i Ukrainy, także to jest bardzo fajny turniej, około trzystu zawodników startuje. Później mamy egzamin w klubie i wtedy myślę, że lipiec, sierpień, zasłużone wakacje, natomiast treningi cały czas będą w klubie się odbywać.
O odpoczynku od karate myśli już Patryk Sypień. Dla niego rozpoczął się wymarzony urlop.
Najbliższy czas, wakacje. Miałem bardzo ciężki teraz sezon, naprawdę trenowałem ciężko. Wydaje mi się, że zasłużyłem teraz na wakacje, dwa miesiące odpoczynku. Oczywiście nie będę siedział, nie będę leżał do góry brzuchem. Będę się ruszał, ale na razie odpoczynek aż do września.
Ostatnie tygodnie sezonu dla zespołu Sypieniów są wyjątkowo pracowite. Krótko przed Ukrainą fajterzy walczyli w Japonii.
Akademia Wychowania Fizycznego we Wrocławiu zaprasza do podjęcia studiów pierwszego i drugiego stopnia. Najlepsza uczelnia wychowania fizycznego.